Hm. Gdzież są te moje wiedźminy?
I, o, a, hu.
Hmm, niezłe wejście, ale to! Od dzisiaj zaczynamy wasze szkolenia! Dziś fechtunek mieczami. Przynieśliście swój zastępczy oręż?
Ja zjebałem Anulce miotłę.
A ja mopa.
Kurwa, powiedziałem drewniane przedmioty zagłady, a nie atrybuty idealnej pani domu.
Ty nie wiesz, jak Anulka potrafi tym zjebać. To jest groźna rzecz.
Ech, dobra, pokażcie, co potraficie.
Hu, ha, hi, ale jestem zajebisty.
Coś narobił.
O kurwa, Anulka! Jakiś skurwysyn wrzucił ci miotłę na drzewo!